Jesteśmy na ulicy Ołbińskiej. Tam mamy bunkier. Poświećmy tam na to. Tam jest hok bunkier na ulicy Ołbińskiej.
Wyżej trochę.
Jesteśmy w, w tym miejscu, widzę jakiś nasyp. Jesteśmy dokładnie w parku yy, koło szpitala. Zaraz pójdziemy na górę, sprawdzimy, co jest na tym nasypie. Być może jest tam wejście do, do podziemi. No niestety. Mamy beton. Beton i nic, nic tutaj, nic tutaj nie ma. Chociaż są drzwi, chociaż są drzwi.
Może, pod nami może być. Co?
Czekaj.
Jest kłódka.
Jest, o, jest dość głęboko. Nie wiem, czy mi się uda zejść tam. Jest kłódka. Spróbujemy tutaj wrócić innym razem. Pogadamy tutaj z, z właścicielami tego obiektu i postaramy się sprawdzić, co tam jest.